Piłka reprezentacyjna potrzebuje zmian, by przyciągnąć kibiców i w pełni wykorzystać swój potencjał. Poziom sportowy jest słaby, zainteresowanie poza wielkimi turniejami wciąż spada, a zawodnicy płacą za to zdrowiem z powodu krótkiego czasu na regenerację i wielogodzinnych podróży. Tracą na tym wszyscy, nawet najwięksi fani reprezentacyjnej piłki. W innych warunkach dostaliby po prostu produkt o nieporównywalnie wyższej jakości. Obecny system przy takim natłoku meczów zwyczajnie nie ma prawa działać i powoli zaczyna zdawać sobie z tego sprawę sama UEFA, która planuje rewolucyjne zmiany w eliminacjach. Szkoda tylko, że kolejny raz zabiją tym poziom turnieju, bo chcą, aby reprezentacje pokroju San Marino częściej grały między sobą, dzięki czemu również i takie ekipy będą miały łatwiejszą drogę na turniej. Choć te zmiany, mówiąc wprost, brzmią absurdalnie, to powoli zbliża się najlepszy czas, by myśleć o powiewie świeżości, bo statystyki są nieubłagane i jak na dłoni pokazują, że z każdym rokiem piłka reprezentacyjna traci swoją popularność. Negatywną tendencję jak najbardziej można odwrócić, ale potrzeba do tego odważnych decyzji. Kluby, piłkarze, trenerzy i selekcjonerzy są ze sobą zgodni. Kilka dni w trakcie zgrupowania to zbyt krótki czas, by wdrożyć automatyzmy, taktykę i odpowiednio się zgrać, dlatego mecze opierają się głównie na błysku indywidualności. Piłka reprezentacyjna powinna pójść w jakość, a nie ilość, dlatego kluczem jest drastyczne zmniejszenie liczby zgrupowań do jedynie dwóch dużych w ciągu sezonu. Jedno miałoby miejsce zimą, w okresie gdy odbywa się Puchar Narodów Afryki oraz Puchar Azji, drugie na koniec sezonu. Zasady pozostałyby te same, liczba spotkań również. Jedyną różnicą jest to, że dwa razy w ciągu roku mielibyśmy prawdziwy festiwal reprezentacji, a eliminacje przyjmowałyby schemat nieco mini turnieju. W ten sposób jedną zmianą rozwiązujemy większość problemów, które dziś dławią piłkę krajową. Największą korzyścią byłby skok sportowej jakości. Selekcjonerzy mieliby wreszcie czas, by testować systemy, zawodników i schematy taktyczne. Zawodnik też potrzebuje ciągłości, by dobrze wejść w rolę. Gdy przeskakuje pomiędzy dwoma zupełnie różnymi środowiskami, nigdy nie będzie w stanie oddać stu procent siebie w obu. Dlatego zwycięstwa na największych turniejach często opierają się bardziej na indywidualnym błysku niż na drużynowej jakości. Jeden z najbardziej doświadczonych trenerów świata, Louis van Gaal, o swojej pracy jako selekcjoner mówił: Reprezentacja narodowa w przeciwieństwie do klubu nie jest drużyną. To dwadzieścia pięć indywidualności, które spotykają się cztery, może pięć razy w roku. Nie można zbudować filozofii w tydzień, dlatego poziom meczów reprezentacyjnych jest niższy niż Ligi Mistrzów. Wszyscy mówią o taktyce, ale selekcjoner nie ma czasu, by wdrożyć cokolwiek skomplikowanego. Zwycięstwa zależą od formy, atmosfery i szczęścia w pojedynczym momencie. W podobnych tonach wypowiadał się Pep Guardiola, jednocześnie między słowami krytykując zbyt częste przerwy. Na czym polega praca trenera reprezentacji? Na zarządzaniu, nie na trenowaniu. Masz zawodników na trzy dni, z czego jeden to podróż, a drugi to regeneracja. Co ja mogę im powiedzieć w czterdzieści pięć minut, czego nie wiedzą po dziesięciu latach grania na tym poziomie? W piłce reprezentacyjnej wygrywa prostota. Przebłysk, forma i przygotowanie mentalne to fundament. Reprezentacje pokroju Anglii, Hiszpanii czy Francji są samograjem, a przy liczbie ich meczów często bardziej liczy się to, czy akurat mają dobry dzień, niż to, czy perfekcyjnie są przygotowani taktycznie. No dobra, jakość jakością, ale co z największym rakiem trapiącym współczesną piłkę, czyli przemęczeniem? Czy nowy format przez przypadek go nie spotęguje?
Wręcz przeciwnie, moim zdaniem pomógłby zawodnikom lepiej się zregenerować. Dwie przerwy w trakcie roku oznaczają przede wszystkim mniej podróży w krótszym okresie. Sami trenerzy zaś mieliby wystarczająco dużo czasu, by testować różne schematy na treningach, więc w mniej ważnych spotkaniach mogliby i nawet chcieliby częściej rotować. Potencjalnie kontuzjowany piłkarz nie byłby tylko problemem klubu, a również selekcjonera. To jeden z najważniejszych aspektów tej całej dyskusji, bo wojna o zawodników między klubami a reprezentacjami trwa odkąd tylko pamiętam. Sfrustrowany Mourinho mówił: nasze mecze są ważne, potem przychodzi reprezentacja. Ich mecze często nic nie znaczą, a my tracimy graczy na trzy tygodnie. Jeśli tracisz zawodnika z powodu kontuzji w meczu reprezentacji, który jest towarzyski, to jest to brak szacunku dla pracy, jaką klub wykonuje każdego dnia. To my jesteśmy odpowiedzialni za gracza przez dziesięć miesięcy w roku. To my płacimy jego pensję, leczymy jego kontuzję i go rozwijamy. A potem przychodzi reprezentacja i w dziesięć dni chce wszystko co najlepsze, nie dając nic w zamian. I trudno z tymi słowami Portugalczyka się nie zgodzić. Ostatnio Barcelona weszła w otwarty konflikt z Federacją Hiszpańską. Mają podstawy do tego, by dmuchać na zimne, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku klub padł ofiarą bezpodstawnego zajeżdżania ich piłkarzy, gdy kontuzjowany został Gavi w meczu, w którym Hiszpanie mieli wywalczony awans na turniej. Gdyby rozchodziło się o kilkutygodniową przerwę, pewnie nie byłoby afery. Problem tylko w tym, że Gavi wyleciał na rok i do dziś nie powrócił. Kontuzja była na tyle groźna, że być może przez nią już nigdy nie dorówna do możliwego potencjału. Obecny kalendarz prowadzi do jawnego konfliktu interesów. Kluby nie tracą tylko zawodników, którzy są kluczowi. Oni tracą także kolosalne pieniądze, bo to klub leczy kontuzję, płaci pensję nawet gdy piłkarz nie gra i to on ma prawo do karty zawodnika, która daje możliwość sprzedaży. Owszem, niewykluczone jest to, że mecz później skończyłby podobnie, tylko w barwach Blaugrany, ale wtedy za decyzję odpowiadałby obecny trener albo sztab medyczny. W tym przypadku odpowiedzialność się rozmywa. Dziś niektóre topowe kluby, by chronić swoje aktywa, decydują się na różne nie do końca moralne sztuczki, ale niejako obecny system ich do tego zmusza. Na przykład starają się wręcz na siłę znajdować mikrourazy, takie jak dyskomfort mięśniowy, które są nie do uniknięcia przy takiej intensywności. To dla nich sytuacja win-win. Piłkarz nie naraża się na kontuzję, a nawet ostatecznie jest bardziej wypoczęty, gdyż ma dodatkowe dni na regenerację. To szczególnie ważne, bo obecny system jest kompletnie niekompatybilny z liczbą długich podróży. Weźmy taki przykład. Lot z Barcelony do Rio trwa ponad dwanaście godzin w jedną stronę. Do tego dochodzi jetlag, aklimatyzacja, zmiana strefy czasowej, zakwaterowanie. Organizm po prostu dostaje w kość, a na tym poziomie każdy jeden mały detal ma znaczenie. Zwłaszcza właśnie regeneracja, której w takich realiach nie da się przeprowadzić poprawnie. Badania medyczne jasno pokazują, że intensywne podróże zwiększają ryzyko kontuzji. Im słabsza regeneracja, tym większa podatność na urazy. Mięśnie potrzebują nawet siedemdziesięciu dwóch godzin odpoczynku po meczu. I żebyśmy dobrze się zrozumieli, nie chodzi tu wcale o jakieś litowanie się nad milionerami, którzy spędzą dobę w samolocie w biznes klasie. Trzeba sobie uświadomić, że nadmierna eksploatacja zawsze kończy się spadkiem poziomu gry. Żaden klub i żadna reprezentacja nie zdejmą nogi z gazu dla dobra futbolu, bo wszyscy są rozliczani z wyników, a nie z pięknych idei. I naprawdę nie trzeba czekać, aż to zacznie być widoczne. Już przecież ostatnie mistrzostwa Europy były okropne.
Niektórych meczów nie dało się oglądać i wszystko wyglądało tak, jakby puchar parzył, a nikt nie chciał tego trofeum wygrać. Tak słabego reprezentacyjnego turnieju to nie pamiętam od lat. A już szczególnie blado wypada zestawiając go z mundialem w Katarze, który do dziś uchodzi za jeden z najbardziej jakościowych. No na pewno fizyczność tutaj nie miała nic do gadania. Na pewno. Obecna jakość spotkań reprezentacyjnych jest średnia, podobnie jak intensywność, bo piłkarze nie dają rady przez cały sezon trzymać jednostajnego tempa. To wszystko fatalnie idzie w parze z trapiącym piłkę przesytem. Mamy więcej, gorzej i nudniej. To przepis na długofalową katastrofę. Szczególnie ten problem dotyka Europę, bo na przykład w Ameryce Południowej każdy mecz jest jak święto. Nie ma drużyn pokroju Andory czy Mołdawii. Przy całym szacunku do tych ekip, bo my najlepiej się przekonaliśmy, że nawet takie kadry potrafią zaskoczyć, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. To nie są drużyny, na które chodzimy nagrzani cały tydzień i dla których ogląda się mecze i kupuje abonamenty. To piękne, że w komercyjnym futbolu nadal jest miejsce dla takich reprezentacji, ale te spotkania po prostu potęgują poczucie przesytu. I zauważa to UEFA, która wychodzi z propozycją zwiększenia atrakcyjności eliminacji w Europie, ale niestety nie jest to prawdopodobnie dobra informacja, bo oznacza ona drastyczne zmniejszenie poziomu gry na najwyższych turniejach. Čeferin wprost przyznał, że UEFA chce, aby większość drużyn grała z ekipami na swoim własnym poziomie. Na przykład, żeby San Marino częściej występowało przeciwko Gibraltarowi, a rzadziej przeciwko Francji. Jest zbyt wcześnie, aby powiedzieć coś konkretnego. Nawet ja nie wiem na pewno, ponieważ mamy dwie opcje i jeszcze nie zdecydowaliśmy, co zrobić. Czy wynik dziesięć do zera ma sens? Z drugiej strony, czy ma sens to, że małe i średnie drużyny muszą grać z dużymi drużynami i nigdy nie zakwalifikują się do Mistrzostw Europy? Ja wyjdę z jeszcze bardziej rewolucyjną propozycją. Może kompletnie zrezygnujmy z eliminacji. Po co, skoro już jeździ na nie pół kontynentu? Ci ludzie robią naprawdę wszystko tak, jakby chcieli intencjonalnie uśmiercić ten sport. Dziś rządzę ja, więc ja muszę się najbardziej nachapać. A co będzie później? O to będą się już martwić moi następcy. Niestety przesyt to droga ku jednemu. W moich oczach nie ma w tym absolutnie żadnego zaskoczenia, że piłka nożna wśród młodych zalicza wielkie spadki popularności. Ona w żaden sposób nie jest dostosowana do obecnych realiów. Wszyscy chcą zmian, ale nikt nie chce, aby tak się stało. Ludzie mówili, że trzeba coś zrobić, ale w chwili, gdy próbujesz to zrobić, mówią ci nie, nie rób tego. Panie Čeferin, ludzie krytykują pana propozycje, bo są one po prostu głupie, a nie dlatego, że beton nie chce nic zmieniać. FIFA powoli dojrzewa do tego, by przerwy pozwoliły na jak najdłuższe zachowanie trwałości rozgrywek klubowych. W przyszłym roku zgrupowanie we wrześniu i październiku zostanie scalone w jedno długie, obejmujące maksymalnie cztery spotkania. To zdecydowanie zmiany ku lepszemu, ale wciąż są zbyt małe, by zmienić coś w szerszym zakresie. Mam nadzieję, że będzie to bodziec do kolejnych podobnych decyzji, a FIFA po prostu nie chce wylać dziecka z kąpielą i stara się sprawdzić, jak taki format przyjmie się w praktyce. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o piłce reprezentacyjnej w komentarzach. Do następnego i siemano.